51, Londyn. Międzynarodowy turniej. Adolf Anderssen zasiada przed szachownicą, świadom, że każde zwycięstwo jest kluczowe, by umocnić swoją pozycję wśród najlepszych na świecie. Naprzeciwko niego Bernhard Horwitz, solidny, precyzyjny rywal, którego bardzo trudno jest zbić z tropu. Anderssen rozumie, że potrzebuje natychmiastowej inicjatywy i aktywnej gry od samego początku, dlatego decyduje się na gambit Evansa. Gambit Evansa to agresywne otwarcie, w którym białe dobrowolnie poświęcają jednego piona, aby zyskać cenne tempo w rozwoju i przejąć inicjatywę już od najwcześniejszych etapów partii. Wywodzi się bezpośrednio z otwarcia włoskiego. Jeśli chcesz poznać początkowe zasady tego otwarcia, możesz kliknąć w etykietę, która znajduje się w prawym górnym rogu, gdzie otwarcie włoskie jest szczegółowo wyjaśnione. Gambit Evansa posiada dwie kluczowe warianty. Jednym z nich jest gambit Evansa przyjęty, gdzie gra rozpoczyna się od piona zajmującego środek szachownicy i otwierającego główne linie. Odpowiedź jest symetryczna, przyjmując otwartą partię od samego początku. Jeden z koni wychodzi naturalnie i od razu zaczyna wywierać presję na centrum. Obrona nadchodzi, rozwijając kolejną lekką figurę i wzmacniając tę kluczową strefę. Goniec ustawia się na bardzo aktywnej przekątnej, celując bezpośrednio w króla przeciwnika. Odpowiedź to równoważny rozwój, mający na celu utrzymanie równowagi. W tym momencie pojawia się charakterystyczna idea gambitu Evansa. Pion na skrzydle hetmańskim posuwa się, by poświęcić się, a goniec przeciwnika go bierze, zagłębiając się w terytorium wroga. Następnie nowy pionek posuwa się, atakując gońca i przygotowując centrum, zmuszając go do odwrotu bez utraty aktywności. Wtedy następuje tematyczne uderzenie w centrum, z awansem piona, który otwiera linię i uruchamia inicjatywę. Czarne reagują, bijąc centralnego piona z zamiarem powstrzymania białej inicjatywy i uproszczenia pozycji. Białe odpowiadają, zabezpieczając swojego króla poprzez krótką roszadę, kończąc tym samym rozwój i przygotowując swoje wieże do aktywnego udziału w grze. Przeciwnik wzmacnia następnie centrum solidnym posunięciem piona, dążąc do uzyskania stabilności defensywnej. Ostatecznie białe odzyskują materiał w centrum, osiągając aktywną i dobrze skoordynowaną pozycję, co prowadzi do gry środkowej z wyraźną inicjatywą. Wielcy mistrzowie używają gambitu Evansa, by zyskać inicjatywę i szybką aktywność, nawet kosztem piona, i doprowadzić partię do dynamicznych pozycji już od otwarcia. W wariancie gambitu Evansa odrzuconego partia rozpoczyna się natychmiastową kontrolą centrum, a odpowiedź utrzymuje symetrię i otwarty charakter pozycji. Następnie koń wchodzi do gry, naciskając na centralne pole, podczas gdy obrona się organizuje, rozwijając kolejnego konia i wzmacniając strukturę. Potem goniec aktywuje się, celując w wczesną słabość, a przeciwny goniec rozwija się bez zobowiązań.
W tym momencie zagrany zostaje gambit Evansa, oferując piona na skrzydle hetmańskim, lecz tym razem poświęcenie jest odrzucane, a goniec się wycofuje. Następnie zdobywa się przestrzeń w tym sektorze szachownicy, unieruchamiając strukturę rywala, a odpowiedź ma na celu umocnienie pozycji i zapobieżenie niewygodnym przełamaniom.
Centrum spokojnie się wzmacnia, przygotowując pełny rozwój, podczas gdy inna figura wchodzi do gry, zwiększając presję na centrum. Wreszcie król jest bezpieczny po roszadzie.
Centrum zostaje wzmocnione po raz kolejny, a otwarcie jest już w pełni zdefiniowane. Teraz, kiedy już wiesz, jak funkcjonuje otwarcie Gambit Evansa, nadszedł twój czas, by ćwiczyć i się uczyć. A najlepszy sposób, by to zrobić, to dołączyć do BlackChess Academy. Link w opisie.